Wśród lęku i mroku nocy, jak senny koszmar przybywam. Na trawie wyraźnie umęczonej całodniowym skwarem osiadła delikatna rosa. Powietrze ochłodziło się, pozwalając odetchnąć od lepkiego gorąca lipcowego dnia. Niebo przybrało przyjemny, niebiesko-różowy odcień. Jego sklepienie przecinały wątłe strzępy chmur, zza których można było dostrzec pierwsze gwiazdy. Ziemia odpoczywała. Jedynym, co zakłócało ten wieczorny spokój, były odgłosy cykad, odległy szum samochodów i powolne, ciche kroki. Jedna z lamp zamrugała i zgasła, by po chwili ponownie rozlać mdłe, żółte światło na chodniku. Kroki zbliżały się do tego miejsca, ucichły na moment. Żarówka oświetlała bladą twarz, niebieskie oczy, które wpatrywały się niewidzącym wzrokiem w przestrzeń. Po chwili znów zniknęła w półmroku wieczoru i cieniu naciągniętego na głowę kaptura. Ręka machinalnie powędrowała do kieszeni bluzy, aby wrócić do poprzedniej piosenki, która leciała w słuchawkach już od przeszło godziny. To był ten dzień. Odkąd jej siostra zaginęła, wszystko się zmieniło. Choć minęły równo dwa lata od tego dnia, Charlie pamiętała wszystko nadzwyczaj dokładnie. Ostatni uśmiech, ostatnie machnięcie ręki na pożegnanie. To był poranek jak każdy inny. Ivy zebrała psa na spacer, codziennie to robiła. Po dwóch godzinach, gdy w domu czuć już było lekką atmosferę niepokoju, Jackie wrócił sam, ciągnąc za sobą smycz. Telefon siostry nie odpowiadał. Potem wszystko potoczyło się szybko, z prędkością lawiny. Poszukiwania, powiadomienie policji, płacz mamy, grobowa mina ojca. Telewizja, wywiady, drukowanie plakatów z uśmiechniętą twarzą Ivy. To zapadło najbardziej w pamięci Charlie. Stała przy drukarce, patrząc tępo na powiększający się stos kartek, z których patrzyła na nią rudowłosa dziewczynka. Ten ból był niemal fizyczny. Zamykał ją w swoich duszących objęciach, aż brakowało jej tchu. To był ten dzień. Wtedy wszystko się zmieniło. Kaskada emocji w końcu ustąpiła miejsca otępieniu. Pokój Ivy został taki, jaki był zawsze. Mama nie pozwoliła nic w nim zmienić. Czasem Charlie widziała ją, jak leży na łóżku i cicho płacze. Jej ramiona drżały. Twarz była ukryta w poduszce siostry.
Dom, który tak kochała, stał się martwy, jakby ktoś odebrał mu duszę. Wszyscy sprawiali wrażenie pogodzonych z tym, co się stało, ale oczywistym było, że to nieprawda. Każdy gdzieś w głębi duszy wierzył, że Ivy wróci, że stanie w drzwiach i powie: wszystko już dobrze, wróciłam. Ale mijały miesiące, a drzwi pozostawały zamknięte, stając się powoli symbolem poprzedniego życia, które na zawsze przeminęło i już nigdy nie wróci. W oddali zamajaczył zarys rozpadającego się budynku, który w latach swojej świetności był fabryką oleju. Charlie przeszła przez dziurę w ogrodzeniu, zahaczając plecakiem o drut kolczasty, który zwisał smętnie, opierając się o metalową siatkę. Trawa sięgała tu kolan. Po ceglanych ścianach pięła się dzika winorośl i szmaragdowe girlandy bluszczu. Okna pozbawione szyb zionęły czernią, jak wyłupione oczy trupa, który dawno zdążył zostać złożony do grobu. Cisza była tu jeszcze bardziej przenikliwa niż w pozostałej części okolicy. Uśpiony kolos górował nad przedmieściami, milczący i opanowany przez naturę. Swoistym paradoksem był fakt, że praktycznie nikt tu nie zaglądał, nawet bezdomni czy grupy okolicznych pijaczków, którzy woleli trzymać się z dala od tego miejsca. Tego, czego inni się obawiali, Charlie tak najbardziej szukała. To miejsce zdawało się żyć, mimo jego ogólnie przyjętej śmierci. Odwrotnie do jej rodzinnego domu, który co dzień po trochu umierał, choć pozornie sprawiał wrażenie pełnego życia. Może to dlatego tak lubiła tu przebywać, w tych potężnych murach czuła się bezpiecznie. Wspięła się na pierwsze piętro po metalowych schodach, które wbrew pozorom wydawały się całkiem solidne. Tam, w największym oknie zwróconym w stronę zachodu, usiadła. Oparła głowę o framugę, czując w policzku chłód ściany. Przymknęła oczy, wpatrując się w rosnący na granicy horyzontu las, który w tym momencie wydawał się witać coraz ciemniejszym niebem. Ostatnia różowa wałuna, wspomnienie słońca, ustępowała miejsca głębokiemu granatowi nocy. Zaraz zacznę się martwić. Nie lubili, jak wychodziła gdzieś sama, nie mówiąc o wyprawach o zmroku. Życie stało się cięższe, pełne uciążliwej kontroli, którą ciężko było zaakceptować. Nawet jeśli umysł i serce mówiło, że to przecież z troski i miłości. Kochają cię, powiedziała sobie któryś już raz.
Gdzieś zaszczekał pies. Zaraz po nim dało się słyszeć podniesiony, męski głos. Poznała od razu, to jej brat. Pewnie rodzice kazali mu jej poszukać i zaprowadzić do domu, a on doskonale wiedział, gdzie lubiła przesiadywać. Stał się niemal równie nadopiekuńczy co mama i tata. Najchętniej chodziłby za nią wszędzie, by mieć ją na oku. Jako rodzeństwo byli w trójkę bardzo zżyci, a tragedia sprzed dwóch lat zbliżyła ich dwójkę jeszcze bardziej. Choć zdaniem dziewczyny zaczynało być to męczące. Charlie westchnęła i zsunęła się z parapetu na zakurzoną podłogę. Jednak tam, gdzie spodziewała się napotkać stopami pewny grunt, była pusta przestrzeń. Nim opadła w nią bezwładnie, zdążyła jeszcze dotknąć palcami krawędzi okna i wydać z siebie zduszony okrzyk zaskoczenia. Świat rozmył się na kilka sekund, które zdawały się być wiecznością. Jakaś część jej umysłu stwierdziła, że pewnie zerwała się podłoga i zaraz spadnie na parter. Połamie się, może nawet zginie pod gruzami. Jeżeli przeżyje, rodzice już nigdy nie wypuszczą jej z domu. Przez myśl jej przeszło, że może śmierć byłaby lepsza w tej sytuacji. Żaden z tych scenariuszy nie nastąpił. Upadła ciężko na ziemię, ale nie była to zimna, betonowa posadzka opuszczonej fabryki oleju. Poczuła pod palcami miękką fakturę wykładziny. Jej nos zaatakował duszący zapach stęchlizny. Podniosła się powoli, mrużąc oczy. Miejsce, w którym się znalazła, było jasne jak za dnia. Zewsząd otaczał ją bladożółty kolor tapet, którymi wykończone były ściany. Oparła się o jedną z nich, starając się uspokoić oddech, który nagle przyspieszył, dając dziewczynie do zrozumienia, że blisko jest do hiperwentylacji. Strach ścisnął ją za serce, poczuła kłujący ból w piersi. Objęła kolana ramionami i wtuliła w nie twarz. Gdzie ja jestem? Serce odmierzało upływający czas, a dziewczyna wciąż nie podniosła się z ziemi. Jej ciałem wstrząsnął gwałtowny dreszcz. Ciężko było stwierdzić, czy to ze strachu, czy może temperatura w pomieszczeniu nagle się obniżyła. Mijały minuty. Jedna, dwie, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Ile potrzeba, by uspokoić głowę? Charlie w końcu podniosła wzrok na ścianę przed sobą. To nie był sen, ale może podczas upadku poturbowała się tak bardzo, że zapadła w śpiączkę. Ta myśl na moment dała jej nadzieję. Jednak coś nie pozwalało jej cieszyć się z tego wytłumaczenia.
Przejechała jeszcze raz dłonią po dywanie. Miękki, jednocześnie wilgotny. Mógłby być całkiem przyjemny w dotyku. Przyjrzała się ścianie. Żółty kolor kojarzył jej się całkiem dobrze ze słonecznikami. Miała w ogrodzie słoneczniki, rosły pod kuchnianym oknem. Barwa tapet w niczym nie przypominała tych kwiatów. Była wyblakła, jakby czymś przybrudzona. Sprawiała wrażenie dotykanej przez wiele rąk i zniszczonej czasem. Nieustanny dźwięk świetlówek wrzynał się w czaszkę, powodując lekki ból głowy. Wszystko było tak realistyczne, bez tej nierzeczywistej mgły, która zwykle spowija ludzkie sny, dzięki której łatwiej ją odróżnić od prawdziwego życia. A może śpiączka wyglądała inaczej, nigdy w nią nie zapadła. Trzeba coś wreszcie zrobić. Zdjęła plecak z ramion i otworzyła, skupiając całą swoją uwagę na tej czynności. Najcenniejszą rzeczą wydawał jej się nóż sprężynowy z niebieską rękojeścią. Był to prezent urodzinowy od brata, od tamtej pory traktowała go jako swoisty amulet. Przypominał jej o nim. Na widok narzędzia ścisnęło jej się gardło, prędko odłożyła je na bok i wróciła do przeszukiwania plecaka. Pół butelki wody. Mało. Rozejrzała się mimowolnie w poszukiwaniu jakiegokolwiek źródła wody, choć spodziewała się nie zobaczyć żadnego. Notes i piórnik. Szczerze ucieszyła się na ich widok. Może opisywanie kolejnych godzin, jeśli nie dni, pozwoli jej uporządkować myśli. Wafelek i jabłko. Zapalniczka. Paczka papierosów z czterema sztukami w środku. W przedniej kieszeni miała sporo rzeczy, takich jak kartki, paragony. Znalazły się też tabletki na ból głowy. Reszta przedmiotów, które przejrzała, wydawała się w tym momencie niepotrzebna. Telefon ze słuchawkami wciąż był w kieszeni. Gdy włączyła wyświetlacz, od razu zauważyła brak zasięgu i połowę baterii. Starając się powstrzymać gwałtowną falę rozczarowania, wstała z ziemi. Wzięła głęboki oddech i ciężko wypuściła powietrze z płuc. Siedząc w miejscu, na pewno się stąd nie wydostanie. Zarzuciła plecak na plecy i ruszyła przed siebie ku kolejnym bliźniaczo podobnym pomieszczeniom. Minęły uczucia przerażenia i szoku, które opanowały ją zaraz po przybyciu do tego dziwnego, nieskończonego pokoju. Zamiast tego zapanowało w niej napięcie, a coraz silniejsze znużenie dawało o sobie znać. W miarę przyjemne otoczenie, naznaczone jednak cechami, które z przyjemnością nie miały nic wspólnego, wprowadzały ją w stan dysonansu poznawczego. Pożółkła wykładzina, której wilgoć czuje się pod stopami. Wyblakła, zarysowana tapeta odklejała się gdzieniegdzie od ścian. Ciągle ten sam widok, niezależnie w którą stronę skręciła.
Po dłuższym czasie kluczenia korytarzami w poszukiwaniu wyjścia zaczęło jej się lekko kręcić w głowie. Do tego niepokój i trudny do zniesienia stres podczas każdego zakrętu. Nawet jeśli nikogo do tej pory nie spotkała, to co będzie za rogiem? Minęły jakieś dwie godziny. Bateria w telefonie sukcesywnie się wyczerpywała. Charlie nie korzystała z niego, jakby wierząc, że gdzieś w tym labiryncie korytarzy znajdzie zasięg. Robiła sobie krótkie przerwy, podczas których przesiadywała pod ścianą i uspokajała gonitwę myśli. Im dłużej szła, tym bardziej dostrzegała tego bezsens. Wydawało się jej, że wciąż chodzi w kółko, a z drugiej strony każda ściana wyglądała inaczej, nawet jeśli różnice były niewielkie. Plama z prawej strony, zadrapanie przy dolnej listwie, dziwne uszkodzenie narożnika przypominające ślady zębów. Czy ktoś tu był oprócz niej? Charlie zapisała w notesie szóstą godzinę syzyfowej wędrówki. Wpatrywała się w chwilę w napisaną cyfrę, czując, jak do jej oczu napływają łzy. W tym przeklętym miejscu nie odczuwała tak upływu czasu. Gdyby nie zegarek, który miała na nadgarstku, nie wiedziałaby pewnie, że minęło już tyle godzin. Przytknęła drżącą dłoń do czoła. Potrzebowała odpoczynku, choć chwili snu, który pozwoliłby odzyskać jej jasność umysłu. Z bólem serca postanowiła zjeść to, co miała przy sobie. To tylko oddaliłoby wiszący nad nią wyrok śmierci w pułapce, z której nie mogła znaleźć wyjścia. Zasnęła z trudem, ale udało jej się przespać parę godzin. Ból mięśni osłabł, więc głowę zaprzątnęły jej inne problemy. Wskazówki pokazywały pięć minut po dziewiątej. O tej porze wychodziłaby na zajęcia. Nie wyobrażała sobie nawet, co czuli w tym momencie jej rodzice. Całkowicie odrzuciła już teorię o śpiączce, choć jej racjonalność biła na alarm gdzieś z tyłu czaszki. Jak to nie śpiączka, to co w takim razie? Nie miała pojęcia. Nie chciała się nad tym zastanawiać. Pod wieczór skończyła się woda. Odłożyła pustą butelkę, czując, jak zaciska jej się gardło. Musiała jak najszybciej znaleźć stąd wyjście, inaczej umrze w ciągu kilku dni. To takie oblicze ma śmierć? Oblicze wyrysowane żółtym kolorem na przeklętych ścianach niezasłużonego więzienia? Nie chcę umierać, szepnęła do siebie. Zaskoczył ją dźwięk własnego głosu. Do tej pory jedynym odgłosem rozdzierającym ciszę był ten pochodzący z lamp przy suficie. Dobrze było go usłyszeć. Na pewno nie umrę.
Czuła, że umiera. Jej gardło było suche i bolało coraz bardziej z każdą próbą przełknięcia śliny. Zamglonym spojrzeniem zerknęła na zegarek. To już prawie doba pragnienia. Ćmiący ból przeszył jej czoło, aż jęknęła. Nie mogła zebrać myśli. Ciało doprowadzone do granic wytrzymałości domagało się zapewnienia mu podstawowych warunków do funkcjonowania. Przestała zapisywać kolejne godziny. Każdy kolejny krok zbliżał ją do szafotu, gdzie już czekał na nią stryczek. Spojrzała w górę, gdzie wzrokiem napotkała jedynie szaro-żółty sufit. Gdzie się kończy bezmiar cierpienia? Miała poczucie, że jest dopiero na pierwszym stopniu schodów do piekła. Kaźń, która ją czeka, może być o wiele większa. Tak wygląda czyściec? Czy to jest jej oczyszczenie? Zwiesiła głowę, utkwiwszy spojrzenie w swoich bladych, drżących dłoniach, które po chwili zacisnęły się mimowolnie w pięści. Za następnym zakrętem spotka ją zbawienie. Zbawienie miało postać żółtej ściany, po której tańczył niewyraźny cień dziewczyny. Nie czuła już rozczarowania. Nie czuła gniewu ani frustracji. Wzruszyła tylko nieznacznie ramionami, jakby samo jej ciało postanowiło dać wyraz tej głębokiej obojętności, która ją opanowała. Zupełnie jak wtedy, gdy pogodziła się ze zniknięciem Ivy. Ta wszechobecna żółć drażniła jej oczy. Na chwilę odzyskała jasność umysłu tak, jakby los dawał jej ostatnią chwilę normalności w nagrodę za heroiczną walkę. A tak naprawdę okrutnie śmiał się jej w twarz. Białe larwy wylazły spod skóry na rękach i nogach. Czuła je w oczodołach i w ustach. Jej ciało gniło, a ona usilnie próbowała temu zapobiec, wydrapując w kończynach głębokie szramy. Pod paznokciami zostawała jej krew i skrawki naskórka. Chciała znów być czysta. Szaleństwo miało kolor bursztynu, smakowało ciepło jak agrestowe wino. Ściany spłonęły posoką. Rdzawo-brązowe plamy na wykładzinie wskazywały drogę, którą przebyła Charlie. Trawiła ją gorączka, ale ona nie była już tego świadoma. Droga przebywała na kolanach, jak skruszony pokutnik, ciążył jej na plecach krzyż przeznaczenia. Myśli spowijała mgła nie do przedarcia, coraz więcej wysiłku kosztował ją każdy oddech. Wokół nie było śladu po mdłym, żółtym kolorze. Wszystko zabarwiło się na głęboki karmin. Kolejna stróżka ciepłej krwi, która spłynęła za kołnierz, nie wiadomo z której już rany. Rozorane ciało bolało, paliło żywym ogniem. Czuła, że stała się całopalną ofiarą ku czci najokrutniejszego z bogów.
Boże bez imienia, cóż ci uczyniłam? Przytknęła blade dłonie do mokrej od potu i krwi twarzy. Słone łzy sprawiły jeszcze większy ból, choć winny nieść ulgę. Oto nadszedł świt dnia ostatecznego. Znaleźli jej bluzę! Charlie, znaleźli! Urwany krzyk matki postawił na nogi wszystkich domowników. Dziewczyna pobiegła do przedpokoju, gdzie zastała zdyszaną matkę w średnim wieku, trzymającą się za serce. Mamo, uspokój się, to niezdrowe. Dopadła do niej i chwyciła ją za ramię. Ta tylko machnęła ręką i obróciła gwałtownie głowę, by na nią spojrzeć. W jej oczach szalała burza. Leżała na wznak. Oczy miała zamknięte, a w ustach metaliczny posmak krwi. W prawej dłoni trzymała nóż, którego ostrze lśniło świeżą czerwienią w świetle szumiących lamp. Czuła dziwne mrowienie w palcach. Było ono jednak przyjemniejsze od rozdzierającego bólu, który na chwilę został przyćmiony nowym doznaniem. Zaraz wstanie i ruszy dalej, choćby miała się czołgać. Gdzieś znajdzie wyjście. A jeśli nie? Uniosła rękę tak, by nóż znalazł się przed twarzą. Koniec dobrej passy. Bądź przeklęty, labiryncie. Nadejdzie chwila, gdy ja zacznę rozdawać karty. Tarzała się po ziemi, powoli posuwając się naprzód. Zakrwawione widmo człowieka. Ofiara wojny, którą toczyła we własnym umyśle. Paznokcie miała zdarte do żywego mięsa od drapania ścian w gorączkowym amoku. Upłynęło jeszcze zbyt mało czasu, by nawet najstarsze rany zaczęły się jątrzyć. Szczęście w nieszczęściu, w tym przypadku to tylko kropla w morzu beznadziei. Kątem oka widziała rozmyte cienie podążające za nią. Niezrozumiałe szepty, które wdzierały się do głowy i siały jeszcze większy zamęt. Szybciej, szybciej, bo już czas! Jeszcze parę metrów do następnego zakrętu. Ciecz, którą był nasiąknięty dywan, dziwnie reagowała z rozcinaną skórą. Na pewno nie była to woda. Wreszcie mogła wyjrzeć ze ściany, by ujrzeć kolejny, wyglądający tak samo jak poprzedni korytarz. Uśmiechnęła się spierzchniętymi ustami, na których wskutek tego grymasu pojawiły się krople krwi. W oczach błysnął ogień, gdy sięgnęła do schowanego w kieszeni noża. W biel ubrana dzisiaj składam. Ostrze wysunęło się z cichym kliknięciem. Kwiatów wieniec, los i duszę. Oblizała wargi odrętwiałym językiem. Na kamiennym blacie stołu.
Ścisnęła mocniej rękojeść. Dłoń przestała drżeć. Odchyliła się do tyłu, chcąc napotkać plecami na ścianę. Nie chciała, by jej ciało kurczowo trzymało się życia, gdy sama będzie przeciągać jego złotą nić. Jedna, jedyna Homerowa Mojra. W ciągu ułamka sekund, gdy oczekiwała, aż poczuje szorstką fakturę obrzydliwej żółtej tapety, ponownie upadła w niebyt. W szkarłat splamionym obrusie. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord. Wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.